Ten program oglądasz dzięki zbiórce pieniędzy prowadzonej na patronite.pl/Sekielski. Zostań naszym patronem.
Damian Gruszczyński i kolejne spotkanie z cyklu Z innej strony. Na początek, jak zawsze, zaproszę Państwa do tego, żebyście komentowali nasze materiały, żebyście je polubiali, ale przede wszystkim, żebyście Państwo je oglądali oraz żebyście Państwo wspierali nas na patronite.pl/Sekielski, ponieważ dzięki Państwa wsparciu i dzięki Państwa uprzejmości możemy zapraszać wspaniałych gości i wspaniałych rozmówców, takich jak mój dzisiejszy, który jest nie tylko specjalistą pediatrii i chorób zakaźnych, jest też kierownikiem Katedry i Zakładu Profilaktyki Zdrowotnej Uniwersytetu Medycznego w Poznaniu. Jest prezesem Polskiego Towarzystwa Wakcynologicznego, jest wakcynologii, drodzy Państwo. Jest też jednym z założycieli tego towarzystwa, które bardzo, bardzo szanuję. Moim rozmówcą jest dzisiaj pan profesor Jacek Wysocki. Temat bardzo, bardzo wrażliwy i na czasie, mianowicie wakcynologia. To w zasadzie jest profilaktyka szczepienna, prawda, panie profesorze?
Tak, wakcynologia to nauka o szczepieniach.
Tak.
Bierze się to wszystko od słowa vaccinia, czyli szczepionka.
Czyli szczepionka. Mówię, że to temat bardzo wrażliwy, dlatego że jest bardzo wiele sceptycznych osób względem szczepień i dzisiaj chciałem z panem profesorem porozmawiać na ten temat, w jaki sposób rozmawiać z osobami źle nastawionymi do szczepień i czy rozmawiać. Więc to jest moje pierwsze pytanie. Czy rozmawiać?
Osoby pracujące w szczepieniach dzielą sobie tak umownie naszych rozmówców na trzy kategorie. Pierwsza, najłatwiejsza, to są ci, którzy mówią, no jeżeli pan doktor mi radzi się szczepić, to to dla mnie jest oczywiste, tak? Druga, największa grupa, która mówi, tak, ja akceptuję szczepienia, nawet się szczepię, ale mam wątpliwości. Często może nie teraz, może nie w tym roku, tak? No i trzecia grupa, najmniejsza, chociaż widoczna, to są ludzie, którzy są programowo przeciwni szczepieniom.
Ale z wszystkimi trzeba rozmawiać.
I no i właśnie, najwięcej czasu trzeba poświęcić tej grupie środkowej, tym mającym wątpliwości.
Panie profesorze, ale rozmawiać, bo jeżeli pan profesor powie, że nie rozmawiać, to ja nie mam rozmowy. <laughs>
<laughs> Rozmawiać, ale najwięcej wysiłku się wkłada w tą grupę wątpiących, czy to się nazywa z angielska vaccine hesitancy, czyli ta no, taka niepewność co do szczepienia.
Rozmawiać. Tak.
Natomiast oczywiście ci ludzie programowo przeciwni, oni są najtrudniejsi do przekonania i my z nimi też rozmawiamy, ale bym powiedział, że ta skuteczność jest nieduża nasza, co wynika z tego, że ci ludzie jakby nie przyjmują racjonalnych argumentów, no i w tym momencie trudno znaleźć jakieś metody dotarcia do nich.
Dokładnie.
Natomiast ważna jest ta grupa ludzi, którzy mają wątpliwości, ona jest liczna. I z nimi trzeba rozmawiać i próbować ich przekonać.
Myślę, że dlatego mają wątpliwości, dlatego jest to temat wrażliwy, ponieważ poruszamy się w obszarze bardzo ważnych wartości, takich jak zdrowie, jak bezpieczeństwo, jak odpowiedzialność społeczna, jak zaufanie do nauki. A to są obszary, o których warto i trzeba rozmawiać. Rzeczywiście też wyczytałem i wiem, że istnieją te trzy grupy. Jeżeli chodzi o tą pierwszą grupę, czyli te osoby, które już są zdecydowane, myślę, że tutaj komunikacja z tą grupą jest w miarę, można powiedzieć, najprostsza, prawda?
Tak, znaczy oni mają pytania bardzo konkretne, typu, a czy po tym szczepieniu ja będę mógł iść do pracy, czy nie będę 2 dni na przykład miał gorączkę, tak? To konkretne pytania, na które odpowiadamy. I oni podejmują decyzję, która zwykle nie jest taka, że a w takim razie się nie będę szczepił, tylko na przykład pacjent mi mówi, no to ja się zaszczepię w piątek po południu, żebym w poniedziałek mógł pójść do pracy. Więc ta grupa jest, powiedziałbym, w miarę łatwa do rozmawiania, ale nie wolno lekceważyć ich pytań. Mają pytania, na które trzeba odpowiedzieć. Zawsze przekonuję swoich współpracowników, że mówić szczerze, prawdziwie, nie obiecywać, że nic nie zaboli, ani żaden skok temperatury się nie zdarzy, bo to jest różnie i trzeba pacjenta na to przygotować. Zresztą, co jest ciekawe w badaniach wakcynologicznych, pacjent przygotowany na pewne objawy znosi je dużo lepiej. Robiono na przykład takie badania, dziecko ma po szczepieniu gorączkę 38,5. Pacjenci, którzy byli o tym przez lekarza poinformowani, no to rodzic daje dziecku środek przeciwgorączkowy i spokojnie czeka, dziecku gorączka opada. Rodzic, który o tym nic nie wiedział, bierze dziecko pod pachę i jedzie na SOR, bo coś się złego dzieje. Więc waga tych naszych rozmów, ona jest duża.
Bardzo duża i jest oparta tak naprawdę o stronę racjonalną argumentów, mniej niż o stronę emocjonalną argumentów, prawda?
My się staramy, może różni lekarze różnie pracują. Ja staram się argumentów emocjonalnych unikać, tak jak Staram się nie straszyć, tak? Typu, no, a jak się pani nie zaszczepi, albo pani dziecko nie będzie zaszczepione, to dopiero się wydarzy, prawda? Nie. To trzeba uczciwie powiedzieć, jest to metoda zapobiegania kłopotom, chorobom, tak? Czy można się nie szczepić? Można. Płaci się za to jakąś tam cenę, tak? Że się człowiek nie szczepi, ale nie jest to coś takiego zero-jedynkowego.
Druga grupa, ta największa i chyba najtrudniejsza w rozmowie, tak z mojego wstępnego oglądu wynika to, rzeczywiście są osoby, które mają wątpliwości. Jak tutaj pan profesor byłby podpowiedział, bądź jak pan profesor reaguje na tego typu osoby, bo wiem, że na pewno z szacunkiem i ze zrozumieniem dla ich obaw. To wynoszę stąd.
Tak, ja przede wszystkim staram się zrozumieć, co jest źródłem ich obaw, tak? I o to pytam. No bo jeżeli pacjent mówi, ja bym swoje dziecko zaszczepił, ale się boję, albo mam wątpliwości, albo to dziecko jest może za małe na to, żeby dzisiaj szczepić, no to ja pytam, a z czego to wynika? Czy pan ma jakieś złe, czy pani złe doświadczenia, czy coś się w rodzinie wydarzyło? Tu odpowiedzi są bardzo różne, tak? Od takich, że no, sąsiadka szczepiła dziecko i gorączkowało 3 dni, tak? Po poważne rzeczy typu, no w rodzinie mamy dziecko na przykład z jakimś uszkodzeniem ośrodkowego układu nerwowego, jest podejrzenie, może niepotwierdzone, ale jednak, że to się wydarzyło po szczepieniu. Więc proszę zobaczyć, że ta skala tych wątpliwości jest bardzo różna, a żeby móc rozmawiać, to ja muszę wiedzieć, jakie jest źródło tego niepokoju, no i starać się wytłumaczyć, tak? Od razu zresztą też no, będę operował w kategoriach racjonalnych i często zadaję pytanie, nie wszyscy je dobrze przyjmują, ale czy mogę wiedzieć, czym się pan zawodowo zajmuje, jaki pan ma przygotowanie zawodowe? Dlaczego? Inaczej rozmawiam z farmaceutą, tak, z biologiem, pielęgniarką, no, kimś ze sfery biologiczno-medycznej, a zupełnie inaczej, a to są też dosyć trudni rozmówcy z ludźmi ze sfer artystycznych na przykład, którzy tak bardzo na te różne argumenty racjonalne, aż tak bardzo nie zwracają uwagi, trzeba trochę w inny sposób z nimi rozmawiać. Więc to pytanie zadaję, ludzie odpowiadają na nie, chociaż niekiedy są zaskoczeni. No i wtedy staram się w sposób zrozumiały dla danej osoby no, próbować wytłumaczyć te jego wątpliwości, na czym to polega. To są głównie pytania z takich kręgów. Czy to szczepienie jest skuteczne, tak? To znaczy, czy jeżeli ja zaszczepię swoje dziecko przeciwko grypie, to ono na pewno w tym sezonie nie zachoruje na grypę, tak?
Oczywiście nie mogę takiego zapewnienia dać, ale tłumaczymy sobie, może zachoruje, ale jak zachoruje, tak? Czy to będzie gorączka do 38, złe samopoczucie i po 3-4 dniach to minie? Czy to się skończy pobytem w szpitalu z zapaleniem płuc i nie daj Boże jeszcze gorszymi powikłaniami? Więc pierwsze to jest skuteczność. O co drugie ludzie pytają, to bezpieczeństwo. Czy po tej szczepionce coś złego się może wydarzyć? Tak? Jakie są powikłania po tej szczepionce? Trzecie zwykle pytanie jest takie, czy to szczepienie wpływa na rodzinę. No na przykład używamy żywej szczepionki przeciwko odrze, śwince i różyczce, a mama tego dziecka półgłosem mówi, ale ja chyba jestem w ciąży. I czy w związku z tym pan doktor może dzisiaj to moje starsze dziecko szczepić? To też trzeba wyjaśnić wszystko. No i oczywiście już na samym końcu są problemy związane z kosztami przy szczepieniach zalecanych, ile ten cykl będzie kosztował, bo ludzie się pytają, czy to będzie jedna szczepionka, dwie, trzy, jaki jest schemat tego szczepienia. No i niekiedy dotykamy ostatniej sprawy mitów na temat tych szczepień. Tak? Na przykład, czy to prawda, że to szczepienie może zwiększać częstość występowania autyzmu u dzieci? Tak?
Znany problem, znany.
Znany problem. I jak widać, to jest duży zakres spraw. Ja bym powiedział, że takim pewnym problemem w pracy lekarza to jest limit czasowy, tak? Dlatego, że ta rozmowa często pół godziny trwa, tak? Więc zależy, gdzie pracujemy, tak? Czy jest to jakaś komercyjna jednostka, gdzie nie jesteśmy tak limitowani czasem, czy placówki, gdzie mamy pewną normę, że tak powiem, musimy co ileś minut przyjąć kolejnego pacjenta, więc niekiedy tego czasu jest mało. Ja w zależności od mojego rozmówcy niekiedy wskazuję jakieś źródła. I mówię, ja mogę powiedzieć tyle, na tyle mam czas, ale proszę zajrzeć na taką stronę internetową, na taką stronę internetową, tak? Tam są proste, ciekawe schematy, można sobie popatrzeć.
Pan profesor uprzedza moje <laughs> pytania, ale to chyba dlatego, że ten Poznań nas łączy. Wykorzystam tą okazję. Jakie są miejsca, jakie są źródła, które pan profesor podpowiada?
To znaczy wszystko zależy, na jakim poziomie ktoś szuka, tak? Ja na przykład rodzicom i pacjentom dorosłym często polecam taką stronę Szczepienia Info, prowadzoną przez Państwowy Zakład Higieny, Narodowy Instytut Zdrowia Publicznego.
To jest strona, która ona jest ciekawie skonstruowana, bo ona ma dwa ramiona jakby. Ramię dla nieprofesjonalistów i dla profesjonalistów. Czego innego tam lekarze szukają, czego innego szuka starsza osoba, która chce się szczepić, albo rodzic, który szczepi dziecko. Tak? Więc można sobie wejść tą zakładkę dla nieprofesjonalistów i tam jest i o chorobach, prostym językiem napisane, i o szczepionkach. Przy czym powiem tak, prostym językiem, ale nie za prostym. Tam są dane, tam są liczby. Tam na przykład można zapoznać się z tym, a ile osób w sezonie na grypę w Polsce choruje, a ile trafia do szpitala, tak? Więc to można sobie sprawdzić i ta szczepienia info jest bardzo dobra. Mamy, proszę Państwa, strony zagraniczne. Jeżeli ktoś w języku angielskim chciałby wartościowe dane znaleźć, to my w Europie mamy Europejskie Centrum Kontroli Chorób i Zakażeń, ECDC, ECDC, EU. I to jest w języku angielskim dane dotyczące Europy. Takim sztandarowym źródłem i dla nieprofesjonalistów, i dla profesjonalistów jest amerykański centrum CDC, które przeżywa kłopoty w tej chwili z powodów ograniczenia finansowania i pewnych zmian w polityce szczepień w Stanach Zjednoczonych, ale tam jest dużo bardzo dobrych źródeł. I co ciekawe, różnych pacjentów mam przed sobą. Jeżeli to jest pacjent, który wykupił drogi wyjazd zagraniczny, to on często poświęca trochę czasu na szukanie w tych różnych miejscach, bo chce się zabezpieczyć. On sam szuka. Ja go nawet nie muszę namawiać na to. Rodzice nie zawsze wiedzą, że na przykład jak się boję tego szczepienia przeciwko odrze, śwince, różyczce, to może na tych szczepienia info coś znajdę.
Na pewno pan profesor wskazał ważną sprawą. Dziękuję za podpowiedź. Widzieli Państwo przed chwilą tutaj pod nami, mniej więcej tutaj, adresy tych stron, o których pan profesor mówił. Warto do nich zajrzeć. Nie tylko jeżeli chcemy się szczepić, ale przede wszystkim jeżeli chcemy się szczepić. Wychodzi na to, że pan profesor musi bardzo szybko, czy też lekarze muszą bardzo szybko rozpoznać, z którą grupą osób mamy do czynienia. I chyba najgorszym błędem, jaki można byłoby zrobić w przypadku tej drugiej, ale i pewnie wszystkich grup, jest przyjmowanie takiej roli moralizatora, prawda?
To nie działa.
To zupełnie.
<laughs> To ja od razu powiem, że to nie działa. To znaczy pacjent chce w lekarzu znaleźć empatycznego człowieka, tak, który chce go zrozumieć. Ja muszę powiedzieć, że ja chcę zrozumieć pacjenta, który siedzi przede mną, On często ma jakieś ciężkie doświadczenia rodzinne, tak? Jakieś, no, których nie można lekceważyć i powiedzieć, że to jest nic. Więc po pierwsze zrozumieć tego pacjenta, a potem starać się mu wytłumaczyć. Dopóty pacjent dobrze reaguje na argumenty racjonalne, to jest duża nadzieja, że się dogadamy, tak? Natomiast jeżeli pacjent działa wyłącznie w sferze emocji, to już jest trudniej, tak? Dlatego, że nieraz taka rozmowa może się kończyć, no ale ja wiem swoje na przykład, albo to dziecko kuzynki nie schodzi mi z oczu, prawda, i ja się nie dam przekonać. Bywa i tak.
Tak, i tu przeszliśmy płynnie do tej trzeciej grupy, stosunkowo nielicznej, ale wydającej się większą niż jest w rzeczywistości, bo najgłośniejszą, najbardziej aktywną w mediach różnych i społecznościowych, i tradycyjnych, najbardziej agresywnych przeciwników szczepień. Jak z takimi osobami rozmawiać?
To znaczy ja staram się w ogóle najpierw zdiagnozować, czy to jest osoba, która neguje wszystko. I to są takie niektóre proste metody. No jeżeli mamy dziecko, no to się pytam, a jakie szczepienia dziecko otrzymało już? Powiedzmy, że siedzi przede mną trzylatek, tak? A mama mówi żadne.
Żadne.
No to ja już mniej więcej wiem,
Z kim podwieźć?
w jaką stronę zmierzamy, tak? Bo jeżeli powie, no te szczepienia w pierwszym roku tak, a potem już nie, no to coś się wydarzyło może. Może coś tam się zdarzyło. No i muszę powiedzieć, że te osoby takie twardo na nie, one nie są w zasadzie do przekonania, tak? One same niekiedy wracają, ale coś się musi wydarzyć. Na przykład jak mieliśmy 2 lata temu, 3 lata temu taką falę odry w Polsce, to ja nagle spotykałem tych ludzi, którzy mówili, ja bym chciał swoje dziecko zaszczepić, ale tylko przeciwko odrze. Tak? Bo tu słyszę, że zachorowania, że dzieci do szpitala poszły, że coś się wydarzyło. Niekiedy ci ludzie na przykład w mediach społecznościowych przeczytają, że gdzieś tam pojawiło się meningokokowe zapalenie opon mózgowo-rdzeniowych, jakieś dziecko w ciągu paru godzin zmarło. To się zdarza. I mówią, ja tam tych obowiązkowych szczepień nie chcę robić, ale zaszczepiłbym przeciwko temu meningokokowemu zapaleniu opon. Także ci ludzie niekiedy wracają, ale tak, żeby ich przekonać, że ktoś, kto się do tej pory nigdy nie szczepił, nagle entuzjastycznie na to spojrzy, jest mało prawdopodobne. Zdarza mi się natomiast coś innego.
Kiedy ten człowiek mi mówi, za dużo szczepień, w za krótkim czasie, no to próbuję zapytać, a jakby pani, pan chciał szczepić? Po jednej szczepionce, w jakich odstępach? I próbuję to skomentować jako lekarz i nawet te granice nieraz przesuwam trochę. Mówię, no dobrze, to jak już byśmy mogli jedno szczepienie dzisiaj dać, no to może zacznijmy od tego jednego. Po prostu trochę, muszę powiedzieć, ustępuję, ale mając taką nadzieję, że jak ten człowiek zdobędzie jakieś własne dobre doświadczenie, że przecież dziecko było zaszczepione, nic się takiego nie stało, prawda? No to może z następnych będzie łatwiej, więc nie radziłbym rezygnować, w ogóle mówić, nie, to jak pani nie szczepiła, to dziękuję, tak? Starać się nawiązać kontakt, może coś się uda zrobić. No i nie zrażać się, jak się nie uda, bo to niestety jest najczęściej.
No właśnie, nie zrażać jak się nie uda, bo bardzo często się nie udaje i wdawanie się w dyskusję na takich forach przynosi skutek odwrotny, bo nie wiem, czy Państwo wiedzą, każdy algorytm w każdych mediach społecznościowych podbija treści te, które są dyskutowane. I teraz jeżeli my wdamy się w gorącą dyskusję na temat szczepień z zwolennikiem ruchów antyszczepionkowych, chcąc nie chcąc, rozprzestrzenimy wiedzę na temat tego, co głosi, a ściągniemy jeszcze osoby zaangażowane w tą dyskusję.
To jest problem, który bardzo często ze studentami na początku studiów omawiamy, ale też ja to z rodzicami nieraz omawiam.
Aha.
Jeżeli interesuje panią szczepienie przeciwko grypie i wbije pani w wyszukiwarkę internetową szczepienie przeciwko grypie, proszę naprawdę nie patrzeć na to, co się pokaże najwyżej w rankingu, tak? Bo treści mogą być różne i proszę sprawdzić, kto jest autorem, jakie jest źródło tych wiadomości, tak? Bo jeżeli tam się pokaże znana instytucja polska, tak, Narodowy Instytut Zdrowia Publicznego, Ministerstwo Zdrowia, Główny Inspektor Sanitarny, no wymieniam tak przykładowo, czy jakaś zacna instytucja światowa, no to mogę przeczytać i się zastanowić, tak?
Tak.
Jeżeli to są zupełnie nieznane źródła albo jakieś organizacje, które wiemy, że z definicji są wrogo czy do szczepień nastawione, czy w ogóle do profilaktyki, czy w ogóle do tej tak zwanej medycyny akademickiej, no to trochę szkoda czasu i to trzeba sprawdzić. Ludzie niestety bardzo często, z wygody pewnie, biorą tą pierwszą pozycję z wyszukiwarki i tego się trzymają.
Tego się trzymają, a ona jest tam dlatego, że jest najbardziej dyskutowaną. A jest najbardziej dyskutowaną, bo osoby zaangażowane są rzeczywiście zaangażowane dużo bardziej niż zwolennicy szczepień.
Tak jest.
Bo cóż tutaj z tym zrobić? Panie profesorze, wszystkie te źródła, o których pan profesor wskazał, jak najbardziej Państwo znajdą. Myślę, że też zaprosimy na stronę Polskiego Towarzystwa Wakcynologii. Tam też
Są wiadomości, są rekomendacje, są...
są rekomendacje. Włączymy też jako załącznik w komentarzu do naszej rozmowy, ale najważniejsza dla mnie informacja główna to taka, żeby rozmawiać, żeby nie wchodzić, broń Boże, w tej rozmowie w rolę kogoś ponad, żeby starać się zrozumieć. Pan profesor mówił o perspektywie lekarza, ja mówię o perspektywie osoby, która lekarzem nie jest. I w tych słowach jest nadzieja pana profesora. I tą nadzieją chciałbym zakończyć naszą rozmowę. Jeżeli państwo mają pytania, chcą skomentować, zapraszam. Sekcja komentarzy jest dla państwa. Pan profesor pewnie też zechce tam spojrzeć i odpowiedzieć na co ciekawsze zapytania. A tymczasem bardzo serdecznie podziękuję państwu, ale przede wszystkim podziękuję mojemu gościowi, panu profesorowi Jackowi Wysockiemu.
Dziękuję bardzo, dziękuję Państwu.
Ten program oglądałeś dzięki zbiórce pieniędzy prowadzonej na patronite.pl/Sekielski. Zostań naszym patronem.